A teraz, jako historyk, pozwólcie, że was poprowadzę po trzech wydarzeniach historycznych w dokumentach. Historycznych. Prawdziwych tych bohaterów znacie. Niejako Anielę Salawę błogosławioną znacie. Mamy relikwiarz. Ja go dostałem przed 20 laty od księdza, leży u mnie, weź. Ja zawsze jak daję, to biorę. Nie, nie, nie. Ale żadnego sentymentu. Kawał żelaza, pierwszy rodzaj, moi drodzy, relikwii, a dziś Aniela Salawa, krakowianka, to moja miłość. Posłuchajcie, co jest zapisane w jej aktach. Wyznaniach duszy. Pod rokiem 1922, 8 lutego. Ofiaruję Ci przez ręce niepokalanej Matki Twej i Królowej Polski, świętego Józefa i świętych Twoich, wszystkie chwile mojego życia, pisze Aniela Salawa, błogosławiona. Wszystkie boleści i cierpienia, wszystkie straszne palenia w gardle i w języku. Ona miała ogromne różne wizje. Ona była mistyczką. Zwykła sprzątaczka, służąca. Ofiaruję Ci, i teraz słuchajcie, ofiaruję Ci resztę życia i śmierć w sprawie tej wielkiej, jaka się ma z woli Twojej wykonać, Twojej, chodzi o Bożej woli, ku czci i chwale Twojej najpierw w Polsce, a przez Polskę wśród wszystkich wielkiego świata. Dlatego dziś macie tę uroczystość, na nasze rozpoczęcie, przygotowanie świata do powszechnego zawierzenia sercu Matki Bożej. Dzieci przyjadą tu prezydenci, bądźcie spokojni. Przyjadą. I Ojciec Święty też się zjawi. I teraz istotne słowo z tej wizji. Ofiaruję Ci to, czyli te wszystkie udręczenia wewnętrzne, te krzyże, za tego kapłana, o którym wiesz i przez którego postanowiłeś tak ważną sprawę przeprowadzić. Proszę Cię, błogosław mu w pracy i nie zostawiaj go w połowie drogi, do jakiej go powołać raczyłeś. Amen. To jest w jej modlitwie.
Żem historyk, wolno mi robić analizy. Nie określam, kogo to dotyczy. Więc dawno, dawno temu znaleziono mi, jej książkę mam, siostra Leonia Nastał, uwierzyłem miłości. Moim kajakarzom mówię, zresztą was tam wziąłem, jechaliśmy, tu mówił Bóg Ojciec, nie wstąpmy. My tam weszli, za chwilę siostra wpada, kontrolując się, co się dzieje, bo wjechało auto oklejone, no musiała skojarzyć kto. Myśmy się tam pomodlili, zobaczyli piękną rotundę. Pokazałem słuchaczom, ile jest znaków masońskich, jakie wyczyszczenie, wyczyszczenie wiary, żadnego tu ducha nie ma. W miejscu, gdzie Bóg Ojciec mówi, takie profanum. No ale wybudowali i tam Leonia Nastał, służebniczka w starej wsi. Słuchała Boga Ojca. W prawie kościelnym Jezus jest już służebnicą, sługą Bożą. Moje dziecko, odpowiedział mi na to Pan Jezus, nauka moja znajdzie posłuch. Zawsze w serca Polaków. Bo o krzyżu przemówię ja, przez dziecko ludu polskiego, przez dziecko wsi polskiej, przez dziecko przybrane w szatę niepokalanej i wychowane przez jej serce. Módlcie tylko gorąco, bo szatan będzie chciał przeszkadzać działaniu Boga. Zwyciężymy go krzyżem. Wszyscy wybraliśmy żertwy ofiarne. Co to znaczy? Że naszym jedynym lekarstwem co jest? Powiedzcie na głos. Krzyż. Ten dokument jest wcześniejszy troszkę od siostry Faustyny, czyli lata 30. To musiałem popatrzeć w książkę. Lata 30. przed II wojną światową. I na koniec jedno zdanie z dzienniczka siostry Faustyny. Gdy modliłam się za Polskę, usłyszałam te słowa. Polskę szczególnie umiłowałem. A jeżeli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje ostateczne przyjście. To tyle, moi drodzy, z kanonów prawa, z Pisma Świętego i z historii tradycji Kościoła, bo przypominam, te teksty są święte, bo Faustyna jest świętą, Aniela Salawa błogosławioną, a ta służebnicą Bożą, gdzie klepnęli teksty i powiedzieli, że nie ma błędów. Czyste. Drodzy Państwo, nie powołałem się na jakieś teksty lewe, tylko z autorytetu Kościoła.